Znajdujemy się właśnie na granicy dwóch regionów, regionu Koroška i regionu Solcava. I właśnie będziemy zaczynać przejazd po Solczawskiej Panoramskiej Ceście. Jest to taka trasa, która właśnie poprowadzona została po regionie Solcava i która ma na celu pokazać Wam najbardziej widokowe, najbardziej niesamowite miejsca w tymże regionie, ale nie tylko, ponieważ jakby ideą tejże trasy jest również pokazanie Wam miejsc i pozwolenie Wam na dotarcie do miejsc, które na przykład produkują lokalne sery i inne lokalne wyroby, tak żeby też zaktywizować tutaj tą lokalną społeczność. Trasa jest oznaczona też takimi tablicami. Waszym przewodnikiem na tej trasie będzie pasterz Krzysztof, który to pochodzi ze wsi Solcava i podąża tą trasą w poszukiwaniu zaginionych owiec. Więc z takich tablic będziecie się mogli dowiedzieć co nieco na temat miejsc, do których będziecie docierać. Jest chyba na tej trasie około 20 kilku punktów, które są jakby opisane też na stronie internetowej. Link do tej strony zostawię Wam w opisie filmu. Dzięki czemu będziecie też mogli zdobyć przy okazji wiedzę na temat tych wszystkich punktów, które będziecie gdzieś tam na trasie mijać. Także zaraz ruszamy do bardziej widokowych miejsc, bo tutaj jesteśmy jeszcze w środku lasu, na przełęczy. I za chwilę pokażemy Wam, z czego słynie ten region. A słynie przede wszystkim z pięknych widoków. Oprócz tego, że na Solczawskiej Panoramskiej Ceście będzie Wam towarzyszył młody pasterz, to będzie Wam również towarzyszył Lindfer, czyli ten oto jakże przesympatyczny smok, który młodemu pasterzowi pomaga w poszukiwaniu owieczek. Więc przy okazji jeszcze będziecie mogli poznać miejscową legendę o smoku, którego ciało przypomina trochę ciało węża. Także ciekawie. <laughs> Aktualnie znajdujemy się w miejscowości Święty Duch. Za moimi plecami znajduje się kościół Świętego Ducha. Jeden z takich tutaj też bardziej charakterystycznych punktów, częściej też fotografowanych na trasie. Ogólnie dzisiaj jest niedziela i jest spory ruch na drodze, natomiast no, nie jest on jakiś bardzo duży. Nie ma jakiegoś takiego problemu, że nie wiem, przy każdym z tych punktów widokowych musimy, nie wiem, się odbijać od ludzi i gdzieś tam stać w tłoku. Ale widać, że przez to, że jest wolny dzień, to po prostu sami Słoweńcy też tutaj się plączą i sobie eksplorują. Co ważne, od Solczawskiej Panoramskiej Cesty odchodzą też szlaki piesze, które pozwolą Wam wyjść wyżej w górę na jeszcze bardziej rozległe widoki. Więc jeżeli będziecie mieć czas, żeby połączyć i przejazd trasą, i trekking, to jest to bardzo fajna opcja do rozważenia. Mocno żelazista. <laughs> No, samo żelazo, zresztą widać po kolorku.
Dobra.
Ale tak to dobra. Znaczy, jak ktoś lubi takie wody. <laughs> Jesteśmy obecnie na takim chyba najbardziej znanym i popularnym punkcie widokowym na Solczawskiej Panoramskiej Ceście, ponieważ właśnie z tego punktu widokowego macie przepiękną panoramę Logarskiej Doliny, którą możecie praktycznie oglądać stąd jak z lotu ptaka, z lotu drona. No i fakt faktem, z tej perspektywy Dolina Logarska naprawdę wygląda pięknie. Jak już się jest tam na dole, to no my się zawiedliśmy, ale o tym jest film i wpis na blogu, linki zostawimy Wam w opisie, a film gdzieś Wam tu pewnie wyjedzie. Więc ten punkt widokowy na pewno warto odhaczyć, bo no panorama jest po prostu fenomenalna.
Aktualnie odbiliśmy z głównej części Solczawskiej Panoramskiej Cesty i znajdujemy się na tej oto niebieskiej odnodze, która wiedzie do Matkov Kot. Kończymy powoli naszą przygodę z Solczawską Panoramską Cestą. Przed nami w sumie jeszcze chyba jeden tak naprawdę punkt zaznaczony na tej trasie, ale już tak naprawdę finiszujemy i gorąco Wam polecamy przejazd Solczawską Panoramską Cestą. Koniecznie wejdźcie sobie na stronę internetową tejże trasy, bo tam znajdziecie wszystkie przydatne informacje, dowiecie się, gdzie można dobrze zjeść, gdzie można kupić lokalne produkty, a także dowiecie się, gdzie ewentualnie potem wyskoczyć sobie na przykład na jakiś trekking, bo takich opcji właśnie wyjścia gdzieś wyżej jest tutaj naprawdę bardzo dużo. A dlatego planując odwiedziny na Solczawskiej Panoramskiej Ceście, wygospodarujcie sobie przynajmniej jeden dzień. My dzisiaj mamy troszkę mniej czasu, dlatego że mamy kolejne plany, a do tego Marek już wcześniej tutaj też był, więc mieliśmy już jakieś rozeznanie, co ewentualnie gdzie zobaczyć, gdzie zatrzymać się ciut dłużej. Ale niewątpliwie trasę Wam polecamy, jest przepiękna.